Siemanko wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener.pl i Pełna Moc TV. Nazywam się Jakub Żuk, jestem trenerem personalnym, instruktorem sportu walki oraz założycielem szkoły dla trenerów kierunek trener.pl, kształcącej z wiedzy biznesu, marketingu, obsługi klienta, również z wiedzy merytorycznej, treningowej, żywieniowej. To, o czym chciałbym dzisiaj powiedzieć, to skąd wiedzieć, że jesteś gotowy na działanie. Nie chcę, żeby to brzmiało jak jakieś pseudo-coachowanie. Tu chodzi o to, że po prostu wiele, wiele takich osób spotykam, którzy mają wiedzę, mają zasoby, są naprawdę doświadczeni, mogliby wiele wykładać, super wykłady, robić fajny biznes, ale oni twierdzą, że nie są jeszcze na to gotowi. Nie mają jeszcze wystarczającej wiedzy, to jeszcze nie jest ten moment i tak dalej. Nie chcę tutaj mówić na zasadzie, o zrób to, zrób to i koniec, bo za tym stoją bariery, których niektóre osoby nie przekroczą. Pewna część osób powie, dobra, zrobię, a pewna część powie, kurwa, jakoś mnie to nie motywuje, tak? Skąd wiedzieć, że jesteś gotowy, tak? Ja bym chciał powiedzieć na ten temat troszeczkę. Praktykuj. Wszystko, co robisz, praktykuj. Nie tylko się ucz. Jeżeli fajnie, że chłoniesz książki, fajnie, że chłoniesz szkolenia, ale jeżeli zrobiłeś jakieś szkolenie na przykład, nie? Z dietetyki sportowej, zaproponuj 5 darmowych planów żywieniowych, sportowych dla osób. Zrobiłeś trening medyczny, szkolenie, zaproponuj komuś darmowe 5 treningów takich właśnie w ten sposób robionych, co poznałeś na tym kursie, i porównaj też to z innymi. Porównaj, zapytaj się też, jak inni prowadzą, porównaj się z innymi, czy ty faktycznie jesteś tak z tyłu tej drogi, czy ty jeszcze nie pasujesz do tego środowiska. Zapytaj, jak ktoś wykładał, jakie są wrażenia z tego. Jeżeli chcesz być wykładowcą, bo tutaj też o tym mówię, trochę, jeżeli chcesz być menadżerem, czy zostać nawet trenerem, zobaczyć. Może faktycznie masz już tą wiedzę, może obejrzałeś już z pasji tyle filmików, przeczytałeś tyle książek na temat treningu, diety, że jesteś też na to gotowy, żeby przystąpić do kursu i iść dalej w tym kierunku. Więc generalnie praktykuj i porównaj się z innymi. Oczywiście na co dzień, żeby to nie zabrzmiało, nie porównuj się z innymi na zasadzie, że on jest lepszy czy gorszy, tylko porównaj się w tym, czy w ogóle jesteś w stanie wystartować. Prawda? Często się mówi coś takiego, <laughs> tak się zdarza, że a to jest taki dureń, a mu się udaje. No bo po prostu wystartował i stwierdził, że jest na to gotowy, nie bał się. Często tak jest. Okej. Poznaj innych w danym temacie. Poznaj osoby, które już to robią, nie tylko na zasadzie porównaj z nimi, tylko wypytaj je, jakie są niuanse tego biznesu, który chcesz zacząć, może właśnie jak być trenerem, zapytaj osoby, która jest już nim długo, zapytaj osoby, która się zajmuje tym, że szkoli trenerów, zapytaj się menadżera, zapytaj się właściciela jakiejś placówki, zapytaj się ekspertów z tej branży, po prostu poznaj innych w danym temacie, żeby się troszeczkę oswoić z tym właśnie tematem.
Później jest przygotowanie. Przygotuj się do wszystkiego. Wtedy będziesz gotowy, gotowa na coś, jeżeli się przygotujesz. Nie będziesz gotowy na trening personalny, jeżeli nie przygotujesz dokumentów, czyli nie przygotujesz wywiadu treningowego, żywieniowego, nie przygotujesz pierwszej wstępnej rozmowy, takiej konsultacji, nie przygotujesz umowy, nie przygotujesz treningu testowego, karty pomiaru i tak dalej. Więc generalnie do wszystkiego trzeba przygotowania. Jeżeli będziesz to mieć, to tak naprawdę niewiele tu się nie może udać. Tak naprawdę masz pewne zasoby, które pozwalają na to, że można to zrobić, tylko że po prostu ty musisz przejść tą granicę tego, że jesteś przygotowany. Okej, zdarzy się, to zdarzy. Albo się uda, albo się nie uda. Jeżeli się nie uda, to mam nauczkę i będzie lepiej. A jeżeli się uda, to fajnie, zapracowałem na to, byłem przygotowany. Jest tak dalej, nie myśl, rób, nie myśl, rób. Jeżeli już masz faktycznie to przygotowanie, jeżeli już się nastawisz, to po prostu to zrób. Nie myśl nad tym, czy to się uda, czy się nie uda, czy tam na mnie będą tak patrzeć, czy tak. Nie myśl, w ogóle odstaw te myśli. Nawet jeżeli się denerwujesz, pomyśl sobie, denerwuję się. Okej, denerwuję się, bo to jest pierwsza dla mnie sytuacja, ale pójdę tam i zrobię, zobaczę. Najwyżej się spalę ze wstydu, najwyżej się zapadnę pod ziemię, najwyżej powiem, sorry, jestem tutaj pierwszy raz, najwyżej powiem komuś, jestem trenerem, dopiero robię pierwszy trening. Lepsze to niż udawać, niż się czuć źle, być niespójnym z samym sobą. Później jest taka rzecz, że jeżeli już robisz, to nie oczekuj żadnych rezultatów. Nie oczekuj nic. Po prostu zrób coś, potraktuj zadaniowo. Robię, udaje się albo nie udaje, żadnych emocji, nie oczekuję żadnych rezultatów, nie oczekuję, że się uda lub nie uda. Jestem nastawiony na to, że się uda, ale nie oczekuję. Na tej zasadzie. I potraktuj całość jako przygodę. Potraktuj to co robisz, po prostu jako coś, co ma ci towarzyszyć, jako ma ci urozmaicić życie, ma cię rozwinąć. To jest głównie rozwój. Rozwój też zawsze jest bolesny. Mówi się, że rozwój to ten, ale rozwój zawsze boli, rozwój zawsze wiąże się z tym, że głowa pęka, że jest się zestresowanym, że to jest coś nowego, że tu się coś dzieje, że czasami się czujemy nieswojo, bo ja się tak dziwnie w tym stroju czuję, a czemu tak, a czemu tak. Zawsze rozwój z tym, ale do wszystkiego się przyzwyczajamy, więc ja chciałbym wszystkich zachęcić do działania, jeżeli chcesz zostać trenerem, to po prostu idź na kurs i ciśnij ten temat, zostań tym trenerem. Jeżeli chcesz być instruktorem, to samo, jeżeli chcesz wystąpić w zawodach, to samo, jeżeli chcesz być menadżerem, założyć studio treningowe, siłownię, chcesz być wykładowcą, chcesz mieć swój catering, chcesz mieć swój gabinet masażu, gabinet fizjoterapii, gabinet żywieniowy, salon spa, cokolwiek innego, po prostu idź w to i to zrób. Dzięki. Zapraszam Wiedza i Biznes Trenera na naszą grupę na Facebooku oraz na kierunek trener.pl po więcej wiedzy, e-booki, kursy i szkolenia. Cześć, hej!